Siemano, skun TV, nasz trzeci odcinek. Dzisiaj pokażemy wam dupnego dziadka do orzechów. Kurwa, zjarany ostro. Patrzcie, tutaj proszę, już ładnie rozłupany orzeszek. Tak, proszę bardzo, a to kurwa twórca pomysłu na następny odcinek, tak. Proszę bardzo, czekaj mordo. <laughs> Akurat ten był pusty. Dawaj, jedziesz z następnym.
Kurwa, pełny.
<laughs> Pewny? Ciekawe kto potem ja.
Kurwa, trzy orzechy poszły się i je.
Chyba dupczyć. No nie mogę.
A kto zje te orzechy?
No nie ja. Ty, ej, damy gryzjemu.
Ty, święta idą, pokaż choinkę.
O właśnie, patrzcie. U nas idą święta, chociaż święto mamy na co dzień, jak jaramy palenie, kurwa. Ale dzisiaj mamy wyjątkowe święto, bo nam...
Orzechy ze szamie, nie?
<laughs> Bo mamy choinkę nawet, ale choinka jest po to, żeby było oświetlenie, chociaż już stało nam słońce, <laughs> mamy piękny dzionek po całej kurwa nocy rozrabiania, kurwa, że tak powiem.
Dziadek do gitara.
<laughs>
Orzechy smaczne, pożywne, zdrowe.
No, może na twój kurwa przejarany mózg zadziałają.
Kupa na spodniach. Pokaż kupę.
Nie.
Pokaż kupę. Nie widać kupy.
No jak zasłoniłeś potem?
Widać kupę.
Dobra, koniec kup. <laughs>
No teraz ty zrób dziadka do orzechów.
Nie, ja to nie jestem taki dobry jak ty.
Spróbuj chociaż. Spróbuj.
Dobra.
Daj, ja cię nagrywam. Daj kurwa.
No to kurwa zrobię.
Kordul dziadek czego? Kładzie orzecha. Nie widać orzecha, ty.
No u ciebie też.
O, widać, widać.
Jak ja to zrobię?
No pierdolę dupa. No kurwa, dziadka rób.
<laughs>
Czyku, masz gówno na spodniach.
Nie, pierdalaj tu kawa.
Dawaj. No musisz kość.
Mały.
Jeszcze raz.
Ja pierdolę.
Dupa wyszkolona.
To twoja jest wyćwiczona.
Dawaj. Przez palca zjeżdżał. Poszedł.
My to jesteśmy aż za bardzo pojebani.
<coughs> O kurwa, kaszel.
Nie ma to zęba.
Zbieraj te łupinki.
Chuj ci w cycki.
Daj jeszcze jednego łupaj.
<laughs> Nie. A potem będziesz kurwa pytał.
O kurwa. Bo nie mam twarzy.
Co czaisz? Ej, nie nagrywaj taki bzdury, że ty kurwa twarzy nie masz. <laughs> Dobra.
Nie pokazuj widzom faka. Orzechy szamaj.
Pokazuję tobie.
Tyle orzechów żeśmy najebali. Gwiazdka ninja.
<laughs>
Cyban dostał.
Dobra. Mordo.
Szamaj orzechy.
No i zajebiście. Nie mamy już skuna, nie mamy już piwa. Robi się niedobrze ludzi.
Są same orzechy, <laughs> dupa boli.
<laughs> Może ciebie.
Kurwa.
Nawet czasem nie myk.
No jak nie, czyku.
Będziesz kurwa błyszczał jak spoiler.
Dawaj czyku zapalniczkę.
<laughs> Nie mam, ty masz. Nie masz, więc.
W kieszeni, kurwa. Na dole.
Wszystko szybkie piskando.
Daj, bo czyku, czas się kończy. Pół, kurwa, pół minuty.
Nie ma, o jest.
Dawaj. <laughs> Dawaj jeszcze. Dawaj. O, podpaliłem się.
O wow.
Palca się spaliłem, co mnie bijesz? Dawaj ogień. Koniec czasu, krzyku. Dobra, do następnego odcinka.
Elo. Do czwartego. Elo.